Hej, jest już drugi dzień kursu charakteryzacji. Robimy oczywiście ranę postrzałową. Rany już były, więc tutaj bardzo przyspieszyłam tempo, bo same ujęcia trwały z godzinę, czy tam pół godziny, coś takiego, ale na pewno około godziny. Dobra, tu już ładnie to wgubiam. I oczywiście tymi takimi szpatułkami i wazelinką. Teraz y, tak pogłębiam ranę za pomocą ciemnych kolorów, takich y, fioletowości czy granatowości. Teraz to ładnie czerwienie takimi farbkami alkoholowymi. Tak pryskam z pędzelka po prostu. Dobra. Teraz za pomocą czarnego pudru robimy sztuczne zabrudzenia. Tak. Teraz oczywiście dajemy sztuczną krew. O, ale ładnie. Znaczy, nie wiadomo czy ładnie, bo to przecież rana i wiele osób nie można takie coś patrzeć. Teraz oczywiście twarz. I teraz za pomocą zwykłego, takiego najzwyklejszego szkolnego kleju wyczesujemy brwi. Tak, bardzo dobry lifehack w charakteryzacji, by nie było tak mocno widać tych brwi podczas malowania. Teraz taką farbą pomalujemy całą twarz. Dobra. O, już prawie, już prawie i już się tak właściwie pomalowałam. Teraz z tej paletki użyjemy takiego zwykłego białego cienia bazowego. I z tej paletki użyjemy czarnej farby tłustej, tak, bo to się malowałam tłustymi farbami na bazie tłuszczu. Tak wyglądam w tych y, klaunowych oczach. Teraz robimy te cieniowania i kontury, tak, konturujemy się. Teraz konturujemy buzię, szczękę tego klauna na taką wielką, rozwartą, taki rozwarty, creepy uśmiech, dobra. Teraz oczywiście te usta dorysowuję, te wargi, a tutaj rysuję fajne wzorki, tak ogólnie wygląda charakteryzacja na klauna, dobra. Teraz druga. I teraz y, mastiksem się smarujemy w tym miejscu, gdzie chcemy przyczepić nasz wosk. Tak. Tutaj mamy wosk w kolorze skóry. I wygrzebujemy trochę za pomocą szpatułki. Zrobiłam takie rurki z tego wosku i teraz przyklejam to i to tak ładnie zlewam ze skórą za pomocą szpatułek i wazelinki. Tak, tu mam jeszcze wazelinkę.
I dobra, już to zrobiłam. Tutaj mamy farby alkoholowe. Teraz to ładnie czerwienie. Dobra. Takim pędzlem ze Szczecinki, zwykłym malarskim, do takiego czerwienienia bardzo dobrze się nadaje. Już zaczerwienione, tak wyglądam z worami pod oczami. A teraz wnętrze rysuję niebieskie, bo to ma być charakteryzacja zatrucia się z substancją nie z tej ziemi. Teraz rysuję żyły, te różne zaczerwienienia na całej twarzy. Teraz usta, żeby wyglądały, jak były ubrudzone w truciźnie. Tak ogólnie wygląda ta charakteryzacja. Po prostu. Dobra, mamy już trzeci dzień yy, szkolenia i dziś będziemy się zabierać za konturowanie męskie i żeńskie. Teraz właściwie robię konturowanie żeńskie takimi farbami tłustymi. Dobra. Teraz tutaj rysuję jaśniejszym. W konturowaniu ważne jest to, by uwydatnić trójwymiarowość twarzy. Dobra, tak wygląda to konturowanie. W załamaniach dajemy ciemniejsze kolory, a na wypukłościach jaśniejsze. Tak wygląda moje konturowanie kobiece. Dobra. A teraz zabieramy się za konturowanie męskie. W męskim rysujemy dużo kwadratów, bo u mężczyzny dążymy do twarzy kwadratowej, a na przykład u kobiety dążymy do serca czy diamentu. Coś w ten deseń, a u mężczyzny do kwadratu. Tak ogólnie wygląda konturowanie męskie. Normalnie mężczyzna ze mnie. To teraz czas na postarzanie teatralne. Najpierw rysujemy tutaj te zmarszczki i takie zapadające się pod kościami policzkowymi. Teraz rysujemy worki pod oczami i zmarszczki mimiczne, takie już i takie zrobione ze starości oczywiście. Teraz jasnymi uwydatniamy te zmarszczki i ciemnymi. Dobra, już to rozblendowałam, tak wyglądam. To na dziś się z wami żegnam, to pa!